Przydałaby się wciągarka, żeby wciągnąć na tą przyczepę. A tutaj oryginalnej to za bardzo nie ma jak zamontować. Ta płyta to mi się przyda do łyżki, jak koparką wjeżdżam lub ładowarką. Także znalazłem starą taką wciągarkę. Gdzieś tam kiedyś kupiłem na jakimś złomie. W miarę to chodzi. Uspawałem taki stelaż i ta wciągarka będzie montowana na tej przyczepie. Jak będzie potrzeba, będzie zamontowana, jeżeli nie, no to ją będę domontował. I zaraz pokażę wam, jak to zamontuję. No. W ten sposób. Teraz tu idzie do ramy. Te dwie e, takie profile, które zabezpieczą, żeby no można było coś wciągać, nie? I teraz do góry. One się tutaj zahaczają o ramę. Tu mogę sobie jeszcze przesuwać lewo, prawo. Delikatnie. No, przypuśćmy, że tak. I teraz pokażę wam później, jak to dalej. Tu za ramę. Tutaj za ramę przyczepy, dyszel. Jest już stabilnie.
Coś takiego. I zaraz zahaczę i będziemy wciągać. Korba. No i tak to idzie pomału. Tutaj sobie wymyśliłem taką blokadę jeszcze, że przesuwam tą śrubę i wtedy blokuje mi kolbę i nic mi tam nie zjedzie. Dosyć ładnie to idzie. Trochę wolno, ale za to lekko. A ten rębak waży jakieś trzysta pięćdziesiąt kilo. To myślę, że jakąś tonę by wciągnęło. Tak na spokojnie. No jak potrzeba, to blokuję. No i tak to wygląda.
Zresztą taka mikra też może lekko wejść na tej ściągarce. Wiem, że całej jej nie wciągnę, no bo jest za szeroka mikra, za wąska przyczepa. Ale lekko też szło.